Siemanko wszystkim, witam serdecznie na dzisiejszym odcinku, długo wyczekiwanym przez wszystkich chyba. Potężne losowanie, największe chyba z tego, co widziałem, nie ma chyba większego na YouTubie w tym momencie niż to, co ja teraz zrobię. Losowanie za ponad 370 gwiazdek. Z tego, co liczyłem, otworzymy 13 razy, zakręcimy 13 razy za 28 gwiazdek i raz za 14. No trochę czasu zajęło mi na zbieranie tego, ale co, nie przedłużam i zaczynamy. Odpalamy, tak jak widzicie, 91 dzień to jest ostatni dzień dzisiaj, który zrobiłem. Raczej nie będę już robić, chociaż kto wie, może jeszcze kiedyś będę robić tę misję. Na ten moment sobie to daruję. No i co? Mam dla was też przygotowany konkurs z okazji Świąt Bożego Narodzenia, ale to się dowiecie na końcu od tego odcinka, więc zapraszam do oglądania. W początku sobie zakręcimy spokojnie ten jeden raz za 14 gwiazdek. Tutaj stąd szczerze nic mnie nie interesuje za bardzo. Nic mi tu nie jest potrzebne. No wiadomo, kasa, kasa, kasa to bym najbardziej chciał, nie? Oczywiście z 28 gwiazdek to mnie najbardziej interesuje, to bym chciał dwa razy, żeby mi wypadło. Prócz tego kasa. Dwa razy chciałbym, żeby też mi butla wypadła. I bodajże tutaj jest jeszcze ABS, który też bym chciał, żeby mi wypadł. Jest bon na montaż systemu ABS. To też chciałbym, żeby mi wypadło. Bo tak, do Sanda muszę wsadzić ABS, atrapę i właśnie te dwa apy. Tu muszę wsadzić atrapę w sumie z tego, co mogę wylosować, nie? Więc dobra, tak jak mówiłem, zaczynamy od 14 gwiazdek. Zakręcimy pierwsze losowanie, lecimy. Co tu mamy? Bon na montaż felg. O, lepszy niż LP, więc nie ma źle, dobra. Teraz lecimy za 28, tu już się robi ciepło. Na pewno tych LP-ków zasranych nie chcę, ale wiem, że to i tak wypadnie. Zobaczymy, czy było w ogóle warto robić tę misję. Czy po prostu to się nie opłacało, nie? Dobra. Kręcimy dalej. I z pierwszego losowania za 28 gwiazdek 30k. Bożeż kurwa, panie. Jak ja zarobac jestem. Dobra. 30k, bardzo ładnie, bardzo, bardzo przyjemnie. Kręcimy dalej. Z drugiego zakręcenia. Bo na... I zajebiście. Bardzo dobrze idzie. Jeszcze raz tylko bon na montaż nitro. I AP potem potrzebuję. Dobra, kręcimy. Trzeci raz to już jest. 5000. Wolałbym, jakby tu się cofnęło na 25, nie? No ale powiedzmy nie ma źle. Czwarty raz kręcimy.
Cofnij się. Aj, zmiana koloru licznika. Nie, no i no jest bardzo średnie. To jest chyba niewiele lepsze niż te LP-ki tak naprawdę. Dobra, kręcimy dalej. Już nie wiem, które to piąte jest. 5K. No nie ma źle, no. Lepiej byłoby tu znowu 25, nie? Następne zakręcenie. Te gwiazdki strasznie szybko uciekają. O czemu teraz tak długo zakręciło? Widzieliście? Mega długo zakręciło. Cofnij się. Jest, dobra. 20K. Ale nie widać jeszcze ani jednego bonu na montaż. 60K już mamy łącznie, więc nie ma źle. Ale chciałbym te apy w końcu, niech wylosują. Dawaj apy, apy, apy. Znowu tak jakoś długo kręci, nie? Czy mi się wydaje, czy wcześniej też tak długo kręciło? Ajajaj, już było blisko na montaż nitro. Atrapy oczywiście. Dobra, kręcimy następny raz. Już się zbliżamy powoli do końca chyba. W sumie w połowie chyba jesteśmy. ABS. Dobra. ABS-u też chciałem. Fajnie, Sand King będzie miał w końcu ABS-a. Kręcimy następny raz. I tutaj nam wypadnie 20K. Nie cofaj, nie cofaj, nie cofaj. Tak jest, 20K. Zajebiście. Już było na <laughs> granicy, naprawdę na granicy było. Ale no kurde, ja chcę ten montaż upa. Chciałem dwa razy, a tu ani razu mi chyba nie wypadnie. Dawaj, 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 co tu mamy? 37,5? Kurwa mać. 120K już. Mega dobrze, mega dobrze. Nie ma montażu butli, tego upów, ale i tak jest dobrze. Butlę jedną mamy, ABS mamy, jest dobrze. Kręcimy następny raz. Jeszcze dwa razy nam tylko zostało, więc malutko. Malutko, malutko. 20K. Nie cofaj. Dobrze. Bardzo dobrze. 142,5 tysiąca. Ja pierdzielę. Jeszcze dwa razy nam zostało. Teraz bym musiał dwa razy pod rząd tego upa wylosować, ale to jest nierealne. To chociaż raz upa i raz butlę, żebym mógł sobie i tu, i tu butlę wsadzić. Poproszę. I lecimy, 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 lecimy. Co tu mamy? No i w końcu musiał... A jednak nie musiał nastać ten dzień. Zmiana koloru licznika. Po raz drugi, no cóż, zdarza się. Ważne, że nie LP. No i kręcimy ostatni raz, no. Nie będzie tego wszystkiego, co chciałem, ale 142 tysiące, moi drodzy, to i tak jest zajebisty wynik. I ostatnie zakręcenie zostanie nam dokładnie jedna gwiazdeczka za 3, 2, 1. Poszło.
Dawaj, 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 dawaj. No i mamy to. 250 LP. Aczkolwiek powiem wam tak. Jedno LP na tyle kręceń, ile? 14 kręceń i raz LP i tak nie ma źle. Więc 142K do przodu, wpiszemy sobie ukośnik bony. I tak, mamy bon na montaż ABS-u, to jest fajne. I na montaż butli, to wylosowaliśmy. Na montaż felg na pewno też mieliśmy i dwa razy licznik nam wypadł. No dobra, montaż ABS-u to poleci do Sanda, butle, nie wiem, wsadzę albo tu, albo tu. Jeszcze się zastanowię dokładnie, do którego auta wsadzę. Jest to do przemyślenia, ale kij tam. A reszta to będzie leżeć i może kiedyś to wykorzystam po prostu. A więc to by było w sumie na tyle z losowania dzisiejszego. Przechodząc do konkursu. Mam dla was przygotowany konkurs, w którym możecie wygrać na tydzień klucze do Sand Kinga, na tydzień klucze do Bulleta, 10 tysięcy PLN-ów oraz 950 PP. Co musicie zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? Zostawić komentarz, napisać swój nick, co byście chcieli wygrać. Oczywiście łapka w górę, subik na kanale. I co? Z mojej strony byłoby to wszystko. Życzę wam zdrowych, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Chociaż i tak się chyba jeszcze zobaczymy, bo raczej będzie live po świętach. Więc co? Z mojej strony to wszystko. No to kurwa nie.